Cześć, to Zabawa Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie informacja. Pojawi się na kanale nowy film, trochę inny, trzysta sześćdziesiąt stopni. I na nim możecie sobie, jak sobie wciśniecie, to możecie albo, albo ruchem telefonu na boki.
Tak, poczekaj, to ja pokażę, żeby oni wiedzieli, o co chodzi. Mam telefon, to poczekaj sekundkę.
Tak, to będzie, że możecie tak w górę, ale już w dół będzie czarno.
Włączę. Zobaczcie, zobaczcie sobie, niech złapie tylko ostrość. Zobaczcie, co się dzieje. Przeglądam. To tak jak jedzie telefon, to to pokazuje, co, co uchwyciła kamera.
Tak, ale w dół już nie możecie, bo będzie czarny ekran.
Tak. Na komputerze odtwarzamy to jak?
E, mo, e, możecie to ruchem myszki albo, e, albo tak jak...
Kla- klawiszami W S, o takimi.
A, a, no i takie rzeczy tak jak w Minecrafcie.
I zobaczycie, gdzie Euzebiusz się balował.
E, tak. <laughs> Tak.
To wszystko, dziękujemy, pozdrawiamy, miłego oglądania.
Tak. Dziękuję. Jeszcze obserwujcie nasz kanał i wciśnijcie czerwony guzik i komentujcie.